Witam, witam was widzowie na moim kanale, ja jestem Enttiert. Dzisiaj sobie zagramy w grę o nazwie A O H dwa. Polskiej gry w sumie, bo to jeden, jeden dosłownie Polak zrobił. Gra na Steamie tanio, siedemnaście złotych. A moim zdaniem bardzo fajne, oczywiście nie tak jak Hoi cztery. Hoi cztery też bym mógł nagrywać, ale nie wiem, czy to mi się opłaca, bo tam długo bym musiał na jeden odcinek spędzić w montażu i ten. No, gramy Polską. Będę chciał zrobić też Rzeczpospolitą. Się zastanawiam, ale chyba tak. Ale no. O, w grze chodzi o to, że jesteśmy państwem w współczesnym świecie. To jest rok osiemnasty, dwa tysiące osiemnasty, nie ma Doniecka i... Jak się ten nazywał drugi? O Jezus, nie pamiętam nazwy, przepraszam. I nawet chyba... Nie, jest Timor Wschodni, dobra. Bo nie pamiętam jak dokładnie aż kiedy jest. Niestety gra nie ma aktualizacji już chyba trzy lata. Ale jest moim zdaniem bardzo fajna. Ja się nie nudzę. Celem gry jest podbicie jakby całego świata danym państwem. Możemy robić różne sojusze, na przykład handel, możemy podpisać pakt o nieagresję, taki Hoi cztery, ale że tak mogę powiedzieć, zrobiony na kalkulatorze. O, przez jedną osobę też ten, a Hoi cztery to jest od Paradoksu, dużej firmy, nie? Co chyba robiło, yy, nie pamiętam, jak to się, City Skylines chyba nawet robiło, nie? No to Paradox jest dużą firmą. A jedną grę, która kosztuje siedemnaście złotych, robiło, przepraszam bardzo, tylko jedna osoba, no to to jest wyczyn. I tak gra dla moim zdaniem jest fan jest. Mam chyba w niej ponad dwieście godzin. I no. Ja bym na razie zaatakował. Oczywiście mógłby, możemy, mógłbym budować twierdze, farmy, różne te, ale po prostu dla mnie to jest nudne, nie? I niepotrzebne moim zdaniem jakoś bardzo. Dają oczywiście bonusy, ale po prostu troszkę marnotrawstwo pieniędzy za cztery tysiące na przykład, żeby taką warsztat zbudować, to bym sobie mógł armię dosyć sporo. Jak mówiłem, najpierw sobie zaatakujemy. Moim zdaniem teraz powinniśmy zaatakować Słowację, iż to jest po prostu małe państwówko. Jest Litwa, ale z Litwą to akurat chciałbym poprawić relacje. Zrobić Rzeczpospolitą Obojga Narodów, tak żeby o, odtworzyć. A jedyny teraz jest zrobienie Unii z Litwą. I wtedy jest powstanie z naszego państwa nie Polsko-Litwa, jak to na przykład z Czechami, Czechy-Polska, Polska-Czechy, tylko po prostu te, na przykład jak się... No w sumie nie ma innego, drugiego chyba tłumaczenia, jak, bo jak połączenie państw to nie było chyba nic takiego, nie? Nie jestem pewien, nie jestem jakiś dobry z historii. Ale no. dziesięć tysięcy myślę na tej karatce i możemy przystąpić do ataku, no bo Słowacja nie jest jakaś za dobra, no nie oszukujmy się.
O, jak widzimy, to nawet na granicach prawie nic nie ma. Główną armię chyba zbiliśmy. Wojska doślemy tu, zaatakujemy tu. Przejdziemy do Koszyc. No i co? No już tylko cel na Bratysławę. Dobra. Przejęliśmy. Weźmiemy sobie oczywiście, bo to darmowa ekonomia i populacja. Populacja dużo w tej grze nie daje. I no. Kolejnym celem. Hmm. Z Węgrami też chcę mieć dobre, dobre relacje, że tak powiem, no bo Polak, Węgier, dwa bratanki. Chociaż teraz to już taka polityka Polski jest, że już w sumie nie takie bratanki. Trochę jako Polska zaniedbaliśmy z Węgrami relacje, ale to przez to też podejrzewam, że Węgry są trochę prorosyjskie i się trzymają z Rosją. Ale nie zagłębiamy się w ten temat. Czyli mamy już duże te, możemy sojusz. O, mamy sojusz. No i dobrze, myślę, że kolejnym celem... Co ja mam asymilację? Ja nie mam co asymilować, mogę to jedynie. Aha, dobra, tu mogę. O to zasymilujmy. I tak, z Litwą chcę zaatakować Białoruś. Żeby mój sojusznik też dostał troszkę ziemi, damy i mu pozwolimy. No w sumie to na razie to ja teraz wszystko. Niech Litwa coś zaatakuje. O, widzicie, zaatakowali, jest git. Żeby nie było, że tylko ja kradnę i tak się połączyć chcemy. Plan naszych prezydent, pani prezydent Dali Grybus, Grybuskajte. A już nie ma takiego, i Andrzeja Dudy. Są, żeby odtworzyć Rzeczpospolitą obojga narodów. Oczywiście troszkę roleplayu nie zaszkodzi. Więc sobie możemy tak to tłumaczyć, nie? Żeby to było realniejsze, bo ta gra dosyć nie jest realna. Zaraz może się na przykład Pakistan zdesantować na e, Hiszpanię i będziemy mieć kolonię w Hiszpanii, ale to jest... O, na przykład widzimy, że Luksemburg z Marokiem mają sojusz. Troszkę dziwne, moim zdaniem. A dobra, musimy teraz sobie podzielić jakąś ziemię, żeby ja i Litwa byliśmy zadowoleni. Ja wezmę może południową, południową Białoruś. O. A i co, weźmie sobie to. I taki mały kawałeczek, cztery prowincje będzie miała Białoruś oczywiście. Asymilacja. Na Ukrainę ja bym się nie pchał na razie. Nie pchałbym się, ponieważ Ukraina, ona się wydaje słabsza, jest niby jest siedemnasta, ale ona zawsze, jak, zawsze jest tradycja, że w sumie na początku albo po Słowacji i Czechach atakuje się Ukrainę. Albo po prostu to jest tylko trzeci, czwarty, ale ja nie chcę, bo Oczywiście to nie, że mają wojnę teraz, no już to powiem, nie wiem, to chyba nie, zakazane mówienie na YouTubie i dlatego ja się nie mieszam, ja jestem neutralny, można powiedzieć, że przez na tę wojnę i nie chcę żadnych kłócić się o nią, szczególnie na YouTubie, chociaż i tak pewnie nikt tego nie ogląda, ale nieważne. Mam nadzieję w serduszku, że ktoś to oglądnie, chociaż do kawałek. I no, ja myślę, że kolejnym celem byłaby Czechy. Celem kolejnym nasz byłyby państwo o nazwie Czechy, można to tak ładniej powiedzieć. Potem możemy Łotwie, z Łotwą zaatakować Łotwę, żeby sobie wzięli kawałek ziem, bo nie oszukujmy się, jest mało, a Łotwa w, chyba w ostatnich czasach kawałek należało tu. I o Inflanty się biliśmy, czyli tutaj te tereny. Ze Szwecją i Rosją, jeśli się nie mylę, a mogę się mylić. Dobra, zaatakujmy sobie Czechy. Mam nadzieję, że nie będą mieli dużo wojska, chociaż troszkę im daliśmy czasu na uzbrojenie, ale no Polska, nieśmiertelna Polska, myślę, że da sobie radę z najeźdźcą, przy najeźdźcą, bo my najeżdżamy. Eee, prezydent Czech nas wyzywał, ok? Bijemy się o kapliczkę. I no, konflikt o kapliczkę okazał się większy. O! Pierwsza większa armia czeska. cztery tysiące. No, mogą mi teraz troszkę dać, zadać szkód. Musimy się tu bronić w Wałbrzychu. dwa tysiące. Dobra, może jakoś sobie to poradzi. dwa tysiące najwyżej. Robimy tak tylko. O, dobrze, że przewidziałem. A, dobra, oni się tak armią rozdzielili, że, że Pragę zostawili pustą, nie? Dobra, naślemy sobie tu, tu. I no, już całe. Hmm, w sumie, czy my chcemy brać? Może jak zostanie teren, to że zostawmy ich, wasalizujmy ich. Eee, po co to komu? Ziemię się przydadzą, nie? Jeszcze jeśli chcemy obronić się oczywiście, mm, powiedzmy, że przed komunizmem w Rosji, który rośnie dosyć sporo, sobie próbujemy zrobić jakiś tu roleplay, żeby wytłumaczyć, dlaczego się zbroimy. Mamy już granicę z Rosją. Wie, taką większą oczywiście, z Kaliningradu też mamy granicę od samego początku, nawet teraźniejszości. Już jestem prawie taki sam jak Rosja, ale w tej grze się liczy chyba nie ekonomia, ani prowincje, tylko ludność, jakby miejsce. Tu mamy wynik populacji też i ekonomiczny, i prestiż. Prestiż nawet nie wiem, co to jest. Co to robi, nie? Nie, nie wiem, ale no.
Dobra, czy my chcemy się już na Bałkany pchać? No nie, może faktycznie pomóżmy Litwie zaatakować Łotwę i Estonię. Oni sobie to przejmą, bo sojuszników trzeba, że tak powiem, nakarm o, nakarmimy Litwę, można tak powiedzieć. O. Ślemy im wojska oczywiście. Ja ich nie będę atakował. Się... Chcę, żeby Litwa ich zaatakowała, bo chcę im oddać te wszystkie ziemie, nie? O, widzę, że konflikt na Bałkanach rośnie. Ma- Macedonia atakowała... Zaatakowała? W sumie to nawet, w sumie to nawet nie wiem. Nie! Albania atakuje Macedonię. Dobrze. Zobaczymy. Dobra, wypowiedzmy wojnę. Weźmy Litwę. I niech Litwa atakuje. Oj, oj. No właśnie. Oj, musimy pomóc Litwie, bo nie za ciekawie. Chcę, żeby ona atakowała. O właśnie. No i chyba łatwo już pójdzie. O. Finlandia i Kamerun nas atakuje. No nic, no to z Kamerunem to jest po prostu A O H dwa. Państwo z drugiego końca świata, nawet nie ma dostępu do morza. Nie, Kamerun chyba ma, bo Kamerun, gdzie jest Kamerun? Tu gdzieś. Tu właśnie, ma dostęp. Czyli niby mogły popłynąć, zdesantować się nad Gdańsku, jak to typowy A I w tej grze. Szczerze to już chyba jest lepsze niż w Hoi cztery. Konferencje pokojowe. Ale czemu ja tego nie mogę wam dać? Chcę wam to dać, oddać, nie? Nie no. Jak to działa? Czekajcie. Aha, Litwa nie może wziąć tego wszystkiego. Ale do dupy. To musimy tak, ne? O, dobra, oni mają lepszy. Oby to poszło. Kurde, mieli lepiej. Finlandia nas atakuje. No dobrze, możemy, możemy popłynąć do Helsinków. Stolicy oczywiście Finlandii. Helsinki, Helsingów. Nie wiem, jak to się odmienia tak szczerze. O, mamy dużo, mamy dwieście tysięcy, asymilację zapomnieliśmy. Jak nie będziemy asymilować oczywiście, to to będą rebelianci z danego państwa i będą chcieli się wyzwolić spod okupanta. Czyli Polski. A tego chyba byśmy nie chcieli, żeby nam były bunty. No, taka armia myślę, że sobie z Finlandią poradzi. Chociaż Finlandczycy w zimie to dosyć mocne szkody mogą zadać, szczególnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym, jak był, jak Z S R R zaatakowała Finlandię. O kurde, ile oni mają armii.
O kurczaczki. Dobra, poczekajcie, zdesantujemy się i pokażę wam, jak szybko przejmiemy i myślę, że to będzie ostatni cel naszego odcinka. No, nie chcę nic mówić, ale Finlandia z... ma dostęp wojskowy od Rosji i nam się oczywiście wbiła. Próbują nam przejąć. Armię właśnie nagromadziłem. Weźmy sobie dwadzieścia tysięcy, chcę. cztery tysiące, kurde. Nieciekawie, nieciekawie widzowie wam powiem. No szkurku. No nie no, no dlaczego? Halo? No nie gadaj, że mi kurde Finlandia zaraz mi przejmie pół Polski, no. No rozprzestrzenia się jak gangrena po prostu ta Finlandia, no kurde. Wkurzający czasami jest ten bot w tej grze. To, wyś to, to wyślijmy, a ja może desantujemy się na Turku teraz. Nie na Helsinki, bo Helsinki pewnie będą bronione przez parę tysięcy wojska. Litwa? Na Niemcy? Odmów! Litwo to... Porąbało Litwę, za przeproszeniem. O kurde, przecież ja odmówiłem. Dobrze, widzowie. Na tym etapie zakończymy nasz odcinek. Niespodziewanie Niemcy zaatakowały nas od pleców. Że konflikt na Bałkanach naprawdę rośnie. Tu Słow- Czarnogóra ze Słowenią podpisała. Albania wzięła połowę Macedonii. W Europie na razie cisza, my się bijemy. Hiszpania bije się z Algierią. Boję się, co tu się dzieje. Nie, spokój na razie. To dobrze, na razie Europa. O, Turcja się bije z Rosją. No, jest nieciekawy. Ale na razie zakończymy odcinek. Może dzisiaj będzie drugi, jeśli zdążę, z Rimworlda znowu. Bo trzeba ten kanał na nogi postawić i może wziąć się trochę za niego. Ale dziękuję za oglądanie. Ja byłem Entierti, widzimy się tu na kolejnego odcinku. Może jutro, może jeszcze dzisiaj. Do widzenia.